Minecraft Bedwars, ale przed każdą arenką rzucam dwoma kostkami planszowymi, do których jest przypisano jedno z tych zadań. Przykładowo rzucamy kostkami, wyrzucamy 6, patrzymy na zadania, patrzymy na szóste zadanie oraz wykonujemy je. Już wszystko wiadome, zapraszam do oglądania. Okej, czyli to będzie jeden rodzaj zbroi. Do tego zadania wykorzystam ChatGPT, żeby zapytać go o losową zbroję z Bedwars. Okej, czyli mam po prostu wygrać grę z zbroją skórzaną. Nie jest to najłatwiejsze, ponieważ no niby to słaba zbroja, ale z drugiej strony nie będę musiał czekać na żelazną zbroję. Bęk. Nie, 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 nie. Okej, łatwo. No ja! Okej, ogólnie już chciałem kupić sobie zbrojkę, ale przypomniało mi się o challenge'u niestety. Okej, dzięki. Jo, co jest grane? Staram się szybko dojść i zabijać wszystkich, żeby nie wszyscy mieli tak, żeby jakby nie było już za późno, bo jak będzie za późno, to wszyscy już będą mieli diamentowe zbroje i w ogóle, więc staram się wszystkich szybko zabijać, żeby to nie było jakoś trudne później. Może go walnę TNT. No nie! Dobra, dostanę się na środek. Niestety nie mogę kupować zbytnio. <gasps> Ej, dobrym pomysłem jest w sumie. Co? Co? Czy właśnie Ej, okej. Reset. No nie. Dobra, kto żyje? Czerwony i różowy. Czerwony i różowy żyje. O kurde, prawie spadłem. Wiem, gdzie jest czerwony, wiem, gdzie jest czerwony. Mogę czerwonego spróbować szybko zabić, póki różowy nie jest u mnie. O, dobra, dobra, dobra. Proszę, proszę, proszę. Jest, jest, jest. I tam jest gdzieś różowy od razu. Czekajcie, muszę go zobaczyć. Jest, jest, jest różowy, jest różowy, jest różowy. Proszę. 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 Nie, nie. Gdzie? Nie, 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 nie. Nie. No nie.
Jest! Jest! Łatwo? Oby coś dobrego. Dobra, szybko sprawdzam, co to było. 3. Granie tylko z łuku. O nie! Tylko jest pewien problem, bo ja jestem słaby strasznie z łuku. A żeby z łuku zagrać, potrzebuję 12 złota. Ale mogę go zrzucać z łapki, więc na razie postaram się po prostu grać defensywnie. I mogę go spróbować z łapki jakoś zabić. O, spadł. Póki spadł, szybko mu zniszczę łóżko. Szybko, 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 szybko. Szybko. O nie, zapomniałem. Jest! Jest! Co jest? Nie wiem, czy można to zaliczyć. <laughs> Zaliczcie mi proszę to, widzowie. Zniszczyłem go z łapki. To załóżmy, że to była łapka, chociaż na początku trochę się pomyliłem, no ale zrzuciłem go, a nie ten, a nie zabiłem. A więc już, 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 już nie mamy przeciwnika. Z fireballów ogólnie też nie mogę zabijać ludzi, no bo to też broń. A łapka to na przykład nie jest chyba broń, mi się nie wydaje. A więc z fireballi też mogę zabijać, nie mogę zabijać ludzi, sorry. Okej, mam tutaj typa. Spróbuję go zepchnąć z łuku w sumie. <laughs> Nie no, mówiłem, że jestem chujowy z łuku. O nie. No nie, chyba GG, chyba GG. Dobra, z fireballa nie mogę, no ale nie, no dobra. Mogę chyba ucieknąć. Ucieknąć w ogóle. Nie gadaj, że on ma jeszcze fireballa, by tu to Jezu, prawie mnie walnął. Nie! W kadrze się nie mieści. No. 4, 5, 6, 7. Dobra, 7. Szybko. Brak mostów. Och. Mogę używać Fireballa i TNT. A więc to jest jedyna rzecz, którą mogę używać. A wełny będę robił tylko do podbudowywania się, albo do... W sensie nie do budowania się do ludzi, tylko do na przykład właśnie budowania się do góry. Bo to nie jest most, to nie. To jest po prostu budowanie się do góry. Spróbuję po prostu się do góry podbudować i może do niego pójdę tym fireballem. Dobra, dobra, będzie bed trade, albo nawet spróbuję spaść. Nie! Dobra, to było trochę... Myślałem, że nie udało mi się tak szybko zniszczyć łóżka. <clears throat> No ale dobra, za to gram jeszcze raz. Siemanko. Szybko, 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 szybko. O. <laughs> Dobra, hot tu idzie. O nie.
Dobra, no nie nagrało się, więc po prostu narysuję to wam w Paincie, co się stało. Więc byłem sobie ja. Tutaj był inny ziomek. On miał mieczyk lepszy. Ja miałem mieczyk gorszy. Piu, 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 piu. Pi, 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 pi. No i spadłem, to ja. Leje się krew ze mnie. On był szczęśliwy ze swoim mieczykiem. Tak, więc no. Zapomniałem wam powiedzieć o tym, że jak jest 12, 11, to to jest to samo co 10. Dobra, szybkie sprawdzanie. 10 to jest bez łóżka. Dobra, poczekam, aż ktoś mi zniszczy łóżko. No nie mogę wyjść z bazy jakby. Dopóki ktoś mi łóżka nie zniszczy. No więc trochę to chyba potrwa. Chociaż nie wiem, on już tu idzie? Okej, ja mogę się przygotować i jakby do niego już przygotować rzeczy, na przykład takie jak kill off. To jest zniszcz mi łóżko. Dobra, teraz szybko do niego mogę pójść i zniszczyć mu łóżeczko. Mam na szczęście kill off. Nie, muszę poczekać. <laughs> Okej, udało się. Ja pier... Dobra. Bunk. Okej, 6, 7, 8. Teraz jedno z najtrudniejszych, czyli ograniczone inwentory. 2. Czyli po prostu jeden to jest coś takiego, że jeden slot mogę mieć, a dwa, czyli jakby party 2, można tak to nazwać, to jest, że trzy rzeczy mogę mieć w inwentory. A więc to jest trochę łatwiejsze w sensie niż inwentory 1, bo jeden to jest tak jak powiedziałem, że jeden po prostu slot mogę mieć. I to jest bardzo trudne. A dobra, póki mamy takie dobre, to się cieszymy. Jaki klocz! Nie. On się zdziwił. Jo! Nie! Spadł? Nie spadł. O nie, o nie. Stracę łóżko. Dobra, chyba jest po moim łóżku ogólnie. A dobra, nie, on się kryje. Okej, on mi niszczy łóżko, ale ja mu też zniszczę. I będzie trade bait, bed trade. Chyba że on spadnie. To wtedy będzie jeszcze lepiej w sumie. Ale nie spadł. Ogólnie poszedł na... Nie! Okej, nie wiem jak ja...
Okej, szybkie sprawdzanie. Tylko TNT i Fireball. Okej, mogę sobie poczekać, aż on do mnie przyjdzie po prostu. I wtedy go zabiję, bo wełnę kupiłem przez przypadek, szczerze mówiąc już. O dobra, może tam doskoczę. Nie. Co? Dobra, poczekam na TNT, bo TNT będzie chyba szybciej. O, jest TNT. O nie. Okej, spadł. Co jest? Dobra. Mogę szybko wziąć sobie to. I teraz mogę spróbować jakoś. No poczekam, poczekam, aż on po prostu będzie już zdatny do bicia się. Okej, już jest. O nie. O nie, spadło. Dobra, dobra, dobra. Ja z nim mogę się bić w sumie. <laughs> Dobrzy są ci ludzie na Kokscrafcie. Dobra, chwila, albo w sumie mogę się do góry po prostu podbudować, bo tutaj są dziwne te diamenty. Co? Zapomniałem postawić. Nie mam zbytnio pomysłu, bo to jest chyba najgorsza mapa pod taki challenge. No chyba, że... O, teraz mogę to zrobić. Na spokojnie nawet. Sobie pójdę tam. Uuu, nawet damage'a nie dostałem. Sobie się podbuduję tam jeden blok niżej. Dostanę blok. Zrobię klacza. I skoczę. Tak można żyć. Ja <laughs> Nie nagrywało się, ale wygrałem, wygrałem. Patrz, pierwsze miejsce. Wygrałem.